Czy marzysz o gładkiej skórze bez cellulitu? Czas sięgnąć po czarny bez, a dokładniej po jego kwiat. Dlatego przygotuj się na fascynującą podróż do świata starożytnego zielarstwa i poznaj niezwykłe właściwości kwiatu czarnego bzu. Nie od dziś wiadomo, że celulit bardzo często związany jest z nagromadzeniem wilgoci i zimna w naszym organizmie. Dlatego przyda nam się czarny bez, gdyż on pomaga to usunąć. Dzieje się tak, ponieważ czarny bez zawiera substancje, które wspomagają metabolizm, spalanie tkanki tłuszczowej, ale również eliminację wilgoci z organizmu i z toksyn. Dodatkowo poprawia krążenie krwi. <laughs> Właściwości czarnego bzu rozpraszają tą wilgoć, dzięki czemu zmniejsza się obrzęk w naszym ciele. Dlatego warto zbierać kwiaty czarnego bzu. Pamiętajcie, one rosną do góry łodyżką i wyglądają w ten sposób. Idziemy robić napar. Czego potrzebujemy, to dwie łyżeczki kwiatów czarnego bzu, bądź też cztery świeżego. W kolejnym kroku zalewamy nasz czarny bez wrzątkiem. Przykrywamy i odstawiamy na dziesięć piętnaście minut. Taką herbatkę pijemy regularnie, przynajmniej dwa razy dziennie, aby wpłynęła pozytywnie na nasze zdrowie. Zioła są mega skutecznym narzędziem do pielęgnacji zdrowia i dobrego samopoczucia. Dołącz do mojego darmowego kursu ziołowego. Link jest w bio.